Cześć, siemanko, z tej strony xSzymon123. Gramy dzisiaj w Minecrafta, to jest właśnie reklama serwera adeks.ench.pl. No i to jest właśnie spaw. Pokażę wam cały spaw, administrację i takie tam. I powiem wam, że rekrutacja jest off. No dobrze, czyli tak mamy tutaj itemki, można sobie robić za monety. No. On tutaj już nie ma nic. Tu jakiś gościu stoi. Tam mamy itemy na gildię. No to zobaczymy sobie je. No, nie, nie są jeszcze zrobione. Dobrze. No to idziemy. Administracja. Mamy całą administrację, ekipa. Mamy tu budowniczego, budowniczego, właściciela, admina i helpera. O, tu mamy informacje całe. Ale to już nie będę czytał, bo przedłużę tylko filmik. Tu mamy ten regulamin serwera. No. Ale to idziemy dalej. Tu mamy crafting i skrzynki. Crafting i skrzynki. Nie. No tak chyba. A mamy tutaj takie rzeczy do robienia. No. A i przy okazji chciałem wam powiedzieć, że pozdrawiam Alan2895. To jest budowniczy tego serwera. Tu mamy skocznię. No to sobie skoczymy. I bum. O, nie udało nam się do wody. No dobrze, to idziemy dalej. A nie, no to chyba musimy kończyć. To jest koniec reklamy, więc na razie i do zobaczenia na innym odcinku.